Co się stanie, jeżeli zapomnisz zapłacić przy kasie samoobsługowej?
Co może być zaskoczeniem, działanie takie nie powinno zostać zaklasyfikowane jako kradzież, choć oczywiście problemem będzie udowodnienie tej okoliczności. W polskim prawie kradzież została zdefiniowana jako zabranie cudzej rzeczy ruchomej. I faktycznie, oddalenie się od kasy bez uiszczenia płatności spełnia tę definicję. Polskie prawo jednak dzieli przestępstwa na umyślne i nieumyślne, a kradzież jest zaklasyfikowana jako ta pierwsza kategoria. Oznacza to, że dla uznania działania za kradzież konieczne jest to, by sprawca oddalił się bez płacenia celowo.
Jeżeli brak płatności nastąpił przez pomyłkę, nie może być mowy o kradzieży.
Jeżeli wynieśliśmy coś bez płacenia, najlepiej wrócić i uregulować cenę. Jeżeli już zostaliśmy o kradzież oskarżeni, warto powoływać się na okoliczności, które potwierdzają naszą wersję. Na przykład to, że przyłożyliśmy kartę, ale zapomnieliśmy wklepać PIN, albo że mieliśmy na uszach słuchawki, przez co nie słyszeliśmy komunikatów wydawanych przez kasę.